Myślę, że taniec współczesny, hip-hop jest bardzo modny, ale to są wszystko tak odrębne techniki od tego, co ja na przykład kocham, że specjalnie się tym nie zajmuję. Natomiast uważam, że każda z nich ma swoje pozytywne strony i jedno, co zawsze tylko mówię, że bardzo ważne, żeby zacząć od baletu, a to, co człowiek zrobi dalej ze swoim ciałem, to naprawdę otwiera możliwości i można próbować najróżniejszych technik i to jest fajne, bo można próbować tych bardziej profesjonalnych właśnie jak taniec współczesny, modern jazz i masa innych odłamów właśnie tych technik.
Mhm.
Można sobie iść w dziedzinę tańca towarzyskiego, w którym też przecież bez baletu nie ruszają się tancerze aż tak pięknie.
Mhm.
Teraz już wchodzi, co jest dla mnie wspaniałą dziedziną, akrobatyka, gimnastyka artystyczna, która bez tańca też nie istnieje. I wiem już teraz, że nawet w sporcie, w gimnastyce artystycznej konieczne są te warunki taneczne, to jest wyżej oceniane.
Mhm.
I tak naprawdę o to chodzi, o to, że taniec ewoluuje i cudownie, że każdy może coś dla siebie znaleźć. Natomiast ważne, żeby zacząć po prostu od początku, czyli od baletu.
Mhm. A jeszcze jakie techniki u Pani w szkole możemy, że tak powiem, ćwiczyć?
Jest na pewno technika jazzu, która cieszy się powodzeniem, dlatego że można się po prostu tanecznie wyżyć, ale ostatnio zrobiłam może nie tyle eksperyment, co po prostu próbuję zachęcać dzieci i młodzież z powrotem też do tańców ludowych, z powrotem, dlatego że nawet po swoich uczennicach widziałam reakcje ludowe, każdy jakoś tak niechętnie, a jednak jest to nasza kultura.
Mhm. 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 Mhm.
I co jest ważne, wydaje mi się, że jak się trafi na dobrego pedagoga, to okazuje się, że taniec ludowy też może być ciekawy, on też ewoluuje, są też ciekawsze utwory niż wiele, wiele lat temu i dzieci naprawdę świetnie się przede wszystkim bawią i tańczą, bo jest to taniec, który może bez tych wielkich technik jeszcze na początkowej fazie, bez wielkich szpagatów, skoków, może po prostu dać radość tańczenia i to również taniec charakterystyczny.
Mhm. Mhm.
Ja myślę, że w odpowiednim wieku, w odpowiednim czasie powinno się przejść przez różne techniki i takie właśnie w szkole u nas można znaleźć. Jest również repertuar, co jest też bardzo ciekawe, ponieważ dzieci poznają klasykę baletu, co nie zawsze wykonują to osobiście świetnie, ale wiedzą, jak ta choreografia tak naprawdę powinna wyglądać, jak wygląda na deskach teatrów na świecie.
Mhm.
To jest ważne, bo to jest takie kształcenie po prostu nie tylko ciała, ale właśnie wiedzy również tanecznej.
Mhm. No właśnie, a odnośnie tego tańca ludowego, to chyba taki panuje wstyd jeszcze, prawda? Co do tej techniki tańca.
Tak. Tak, nie każdy to lubi, nie każdy musi to lubić.
Mhm.
Ja tak uważam. Natomiast jednak jest to nasza historia.
Mhm.
Mieszkamy w takim kraju i mamy...
I dlaczego by jej nie promować, prawda?
Tak, i uważam, że trzeba to przede wszystkim poznać. I naprawdę dopóki się... Ja sama kiedyś nie lubiłam tańca ludowego i wydawało mi się jako tancerka klasyczna, gdzie tam taniec ludowy. Nieprawda, jak zatańczyłam, poznałam kroki Oberka, do dzisiaj go uwielbiam i naprawdę można to w bardzo fajny sposób przekazać, jeżeli jest super pedagog, który ma pasję, bo tu muszą być ludzie z pasją. Tego nie można robić po prostu dlatego, że ktoś każe, tylko to trzeba naprawdę lubić.
To same moje uczennice, teraz były ferie zimowe, mieliśmy właśnie tą technikę, no super. Nie mówię, że to jest technika, która wygra nad wszystkimi, bo to też nie o to chodzi, ale jest to po prostu nasza kultura.
Mhm, pewnie. Trzeba ją też poznać <laughs> i promować.
Tak uważam.
Proszę powiedzieć, czy dla specjalnych uczniów, którzy są wyjątkowo wybitni, czy Państwo jakoś dalej promują ich karierę, nie wiem, dalsze kroki stawiają wraz z nimi? Jak to wygląda dla takiej garstki wybranych? Jak się kieruje ich karierą dalej?
Tak. To jest bardzo ważny aspekt i powiem szczerze, że przez większość lat prowadzenia mojej szkoły ideą było to, żeby po prostu dawać radość, pasję, żeby drzwi były otwarte dla wszystkich, którzy kochają taniec.
Mhm.
Ale faktycznie, tak jak Pani mówi, pojawiają się talenty, których człowiek jako pedagog, ja jako pedagog i jako człowiek nie mogę pozwolić zmarnować.
Mhm.
No i staram się robić tak, żeby rozwijać ciało tych dzieci i te dzieci. I w tej chwili udało mi się, bardzo się cieszę, zdobyć jakby uprawnienia niepublicznej szkoły baletowej, prywatnej szkoły baletowej z możliwością zdobycia zawodu. Jest to popierane przez Ministerstwo Edukacji i Dziedzictwa Narodowego i to jest super, dlatego że cudownie, że mamy szkoły państwowe w naszym kraju.
Mhm.
Jesteśmy szczęściarzami, bo jest ich jeszcze aż tyle, aż 5. I cudownie, ale jednak czasy się troszkę zmieniają i widzę po rodzicach, że niekoniecznie chcą dawać do szkół dziennych, no z racji tej, że w pewnym sensie zamykają być może karierę do innych zawodów.
Mhm.
A dzieci zdolne często są zdolne w wielu dziedzinach i dają radę po południu kształcić się dodatkowo, tak jak zresztą w szkołach muzycznych, które popołudniami normalnie działają, prawda, i nie ma tam przedmiotów ogólnokształcących.
Mhm. Mhm.
I cieszę się, że to znowuż do naszego kraju wraca i że jest, tak jak na całym świecie, możliwość kształcenia prywatnie, a jednak dania tego zawodu. I to jest cudowne. Oczywiście to już jest wymóg odpowiedniej ilości godzin pracy i przyjęcia dzieci, które na pewno do tego zawodu się nadają, bo nie można robić nadziei też tym, którzy no, być może niewiele osiągną. Chociaż mam takie uczennice, które mają przeciętne warunki, ale na przykład wiedzą, że na pewno chciałyby uczyć.
Mhm.
A żeby dobrze uczyć, nie trzeba świetnie tańczyć.
Aha.
Powinno się zdobyć doświadczenie sceniczne, ale nie trzeba być genialną solistką, żeby być bardzo dobrym, metodycznym pedagogiem.
Mhm.
To też jest jakaś droga. Także staram się o te talenty dbać i oby starczyło mi możliwości, żeby ich nie zmarnować.
A proszę powiedzieć, czy dużo Pani wychowanków tańczy na światowych deskach teatralnych?
I niestety na razie doliczyłam się tylko 3.
Mhm.
Być może dlatego, że moja szkoła ma dopiero 19 lat.
Mhm.
To jest jeszcze troszkę mało.
Mhm.
<laughs> Ale są trzy dziewczyny. Wszystkie faktycznie wyjechały z kraju. Szkoda. Mam nadzieję, że tak się stanie, że przestaną wyjeżdżać, że jednak ja myślę i też się chcę podzielić takim doświadczeniem i obserwacją, że teatr naprawdę zaczyna wracać do łask nie tylko ludzi dorosłych.
Mhm.
Ja staram się w swojej szkole, na początku to było tak, że wypychałam do teatru, wręcz osobiście przynoszę bilety, ale to jest wypychanie, to jest na zasadzie jednego, dwóch spektakli, potem się już wszyscy sami dopominają.
Mhm.
Jeśli się wyjdzie do dzieci i do młodzieży i pokaże, czym jest teatr, to żadne kino już z teatrem nie wygra. I to jest fajne i wydaje mi się, że ta sztuka jednak się będzie u nas w kraju rozwijać i wcale nie będzie gorzej, tylko lepiej.
Oby tak było. A wiem, że też Państwo wystawiają spektakle ze swoimi uczniami w roli głównej.
Tak. Tak, bez spektakli nie wyobrażam sobie prowadzenia szkoły, bo to jest taki cel nie tylko pod kątem techniki, ale uwielbiam pokazywać uczniom całą otoczkę i twórczość, którą się po drodze wykonuje do stworzenia spektaklu, no bo przecież to jest bardzo wiele aspektów w to wchodzi, nie tylko zrobienie choreografii, ale cała sprawa kostiumów, scenografii, próby w teatrze, no to w ogóle najwspanialsze chwile.
Mhm. Mhm.
I w tym roku mam nadzieję wystąpić w Teatrze Wielkim w Poznaniu. To jest dla nas wszystkich bardzo taka wielka chwila.
Czyli nowa premiera się szykuje, tak?
Tak, nową premierę mamy tak naprawdę co roku, bo tym się szczycimy, że pomysły są moje, spektakle są moje. Natomiast fajna jest właśnie ta droga i ta twórczość, dlatego nie powtarzamy spektakli. Nie mamy ich w stałym repertuarze, tylko co roku tworzymy nową premierę, dlatego żeby właśnie się rozwijać.
Mhm. A jakie plany na przyszłość jeszcze dalszą są w Pani głowie?
Zdecydowanie rozwinąć właśnie niepubliczną szkołę sztuki tańca, tak się to dokładnie nazywa, czyli móc prowadzić bardzo utalentowanych tancerzy, to jest moje wielkie marzenie.
Mhm.
Ale również zapraszamy i rozwijamy szkołę akrobatyki artystycznej, bo to jest tak naprawdę przyszłość sceny, tak mi się wydaje, jeżeli chodzi o ruch. Ten ruch się ciągle zmienia i tak jak ja obserwuję przez lata, ale też przez historię baletu, on był najpierw na ziemi, potem się tancerki zaczęły unosić, teraz ostatnie lata znowuż wszystko się działo na ziemi, <laughs> a teraz znowuż się zaczyna unosić.
Mhm. Mhm.
I sam balet, to ja już nieraz mówię, że nie wystarcza. Są również takie dzieci, tacy artyści, którzy świetnie łączą te dwie sztuki i wtedy mnie to zachwyca, bo sama akrobatyka jako sport można podziwiać, ale nie jest to sztuka, natomiast w połączeniu z baletem coś pięknego.
Mhm. Co daje tak naprawdę taniec ludziom? I to już nie mówię tylko o dzieciach, młodzieży, ale w ogóle.
Powiem Pani szczerze, że ja się nad tym codziennie zastanawiam.
<laughs>
To jest coś takiego, jak człowiek nieraz mówi, matko, po co to? To jest bez sensu.
Mhm.
To jest taka siła i taka magia, że tego się nie da wytłumaczyć. To jest po prostu miłość Chyba w ogóle do życia. To jest po prostu chęć doświadczania i chęć tworzenia, bo to jest coś, co niby codziennie ta sama szkoła i ta sama sala baletowa, ale jednak ta praca jest zawsze czymś innym.
Mhm.
Nowy krok, nowy ruch, nowi ludzie, nowe dzieci. To jest po prostu radość, to wprowadza harmonię w życiu. I tyle.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Oczywiście mam nadzieję, że parę osób przynajmniej zachęciliśmy do tego, <laughs> żeby zacząć tańczyć i ćwiczyć.
Dziękuję.
Tymczasem dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Zapraszamy na krótką przerwę i widzimy się z kolejnym gościem.